Z tej strony Frabi, witajcie na moim kanale. Niestety dzisiaj jest taki challenge, że nie możemy dotykać koloru zielonego, jakby znajdujemy się na tym bloku i te dywaniki jakby nam pomogą się przemieszczać przez ten cały serwer. Oczywiście na tym serwerze już mieliśmy challenge z kolorem niebieskim. Tutaj też są jakieś tam itemy, co zdobyliśmy w koloru niebieskim, ale go niestety przegraliśmy. Nie zapomnijcie dać łapencji w górę i subskrypcji. Oj. Dobra. To był tylko test próbny. Jak na przykład zrobicie tak drugi raz, no to nie możecie na przykład zawalić. Kurde, no. Czy ja na tym stoję? Tak. Mało brakowało. I musimy tak jakby cały czas tak jakby iść i robić. I nie możemy na przykład dotykać w ogóle koloru zielonego. Nawet zielonych. Kurde, to jest trudno. Dobra, to trzeba się właśnie podbudować. Kurde, ale klacza ja tutaj nie zrobię. O. Tak można na przykład robić. Kurde, no. Dobra. Sorry, niestety to chodzi, że w tym challenge'u że nie możemy dotykać koloru zielonego, czyli nie możemy na przykład łapką się te liczy, ale mamy jakby trzy szanse, jakby wykorzystaliśmy już dwie. Nie ma żadnych szans, tylko po prostu to się o to chodzi, żeby nie dotykać łapek, no bo to się po prostu moim zdaniem nie liczyło, ale możecie sobie mówić, co chcecie, ale po prostu no czasem to jest trudny challenge. W ogóle nie mogę nic kompletnie dotykać zielonego, czyli nie mogę na przykład zbierać dirta. Czyli na przykład nie mogę go na przykład zbierać. Tak na przykład jak to stawiam, no to jest okej, tylko ja po prostu muszę cały czas potem chodzić i to mi właśnie nie pasuje. To właśnie dlatego sobie wziąłem taką pomarańczową wełnę. O, tam jest konik. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, za chwilę w ogóle zrobimy tego survivala i trachcik. O. Tak można też. Dobra, dobra. O, jak się na to damy, to... Ej! Odkryłem fajny sposób. Patrzcie, to znika. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk.
Dobra, tak będziemy cały czas szli po to. Kurde, no. Drewno. Ale to jest bardzo trudny challenge i no i czasem po prostu się mi nie udaje. Ech. Nie uda się każdemu, na przykład ten challenge z kolorem niebieskim, na przykład przegrałem, dlatego no w pierwszej minucie dotknąłem wody. I to na przykład muszę... Kurde no. Zabrakło mi, kurde no. Czy się da tak robić dywanikami, czy się da przejść przez wodę, no bo to jest bardzo takie ciekawe, no bo by mi to ułatwi... A dzisiaj to nam w challenge'u najbardziej będzie potrzebna łódka i dywaniki. Bo jak najwięcej to ja będę robił przejście na dywaniki, czyli jakby tutaj już mogę sobie takie dojście zrobić, że wiecie, że tam do węgla na przykład tutaj, na przykład, że go sobie tutaj mogę na przykład wydobyć. Tylko na przykład później i na przykład bym musiał się po prostu po tym poruszać i zobaczymy, jak nam pójdzie z kolorem, że nie mogę dotykać zielonego. Wcześniej był z kolorem niebieskim, po prostu teraz zaczynam nowe rozdziały, czyli challenge. No tej o, tej teraz tak będzie, o kurde, to później, kurde, to później to trzeba będzie w ogóle niszczyć, kurde. Dobra, no i niszczymy drzewo. Dobra, bierzemy się do niszczenia drzewa. Jest, mamy. Dobra, dobra, dobra. Trzeba będzie tutaj dać to. I dobra, i to cały czas po prostu będę sobie niszczył i robił sobie po prostu itemki. Po to, bo będę na przykład się poruszał tymi ścieżkami, dlatego, bo po prostu tutaj muszę się po prostu rozwijać. No i tyle. I to jest oczywiście w życiu youtubera najważniejsze, a challenge z kolorem, o kurde, niebieskim to nie jest aż takie łatwe. Dobra, niszczę, niszczę, niszczę to drewno. Dobra, słuchajcie, ogarniamy dzień i będzie treść. Witajcie, teraz jakby się zajmiemy zbieraniem tego drewna, drodzy widzowie, i jakby... Kurde. Dobra. Dobra, po prostu ja to wydobędę.
Dobra, no już. Może gdyby słońce. Ej, ej. Dobra, no to jakby to sobie craftuję, tylko będę musiał ustawić crafting na dywanikach i to będzie jak najcięższe. I czekajcie, robimy taki triścik. Fajne to jest w ogóle miejsce takie, bo przynajmniej teraz nam będzie tutaj trochę łatwiej, bo patrzcie, na przykład to sobie wydobędę i tutaj tylko będę musiał ten węgiel wykopać tym kamiennym kilofem. Sorry, dobra, tutaj jeszcze wejdę dla pewności, tak. Okej, dobra, kopiemy to, kopiemy, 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 kopiemy. Kopiemy, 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 kopiemy. Kopiemy, dobra, dobra, okej, czyli tutaj jest jakby. O kurde, dobra. Ja nie mogę. Dobra, patrzcie. Tak musiałam niestety to zrobić. No po prostu tutaj się nie da wykopać rudy, wiecie, na przykład jak masz challenge. Nie da się tego zrobić. Nie da się po prostu rudy wykopać, jak masz challenge. A to jest po prostu ciężki orzech do zgryzienia. Może dla kogoś jest łatwe, ale dla mnie jest trudny orzech do zgryzienia. Bo właśnie trzeba tak jakby ciągle, ciągle, ciągle mizieć tym kilofem i jakby szukać. Albo dobra, tutaj nie będę tego dawał, po prostu tak. I później po prostu po tym odcinku będę musiał to niszczyć, no bo tyle tych dywaników jest tutaj. To bardzo, bardzo dużo i na przykład jak będziemy robić takie hipciki, że wiecie, że tutaj jakby będziemy to niszczyć. Okej, cyk. Muszę się jakby przenieść. Cyk, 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 cyk. Dlatego, nie no, pytanie, dlaczego wziąłem pomarańczowe dywaniki, ja po prostu tak robię, no bo mi tak po prostu pasuje do moje E, K, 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 A, putlaki, kra, kra, kra. Let's go happy, na, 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 duru, da, ke, na, you know, O, E, K, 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 A, putlaki. Ja chcę tutaj zobaczyć, jak ta.
Droga, kurde, wygląda. No. Nawet, nawet. Patrzcie. Nawet, nawet można sobie tutaj. O kurde, mamy ze śmiernica. Dobra, ja jej lecę pomóc. Nie, zmarła. Okej. I jak widzicie tutaj jakby tak, takie fajne te drifciki. O kurde. Mogę te dywaniki w ogóle stąd zabrać już. Bo one nie są aż już tutaj tak aż. Dobra, to przejście na razie nam się by przydało. Tylko tamten gold, dolny cave. Kurde. Nie jest w ogóle potrzebny. Dobra, już. O kurde. Jak to zrobić, żeby tam jakoś bezpiecznie, kurde, zejść? Kurde, nawet jedzonka nie mam. Dobra, mam chyba plan. Dobra, albo dobra, ja tam po prostu idę. I okej, budujemy się. Zobaczę. O kurde. Ale byłem na dywaniku, ale byłem, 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 bo byłem. Dobra, słuchajcie, zrobię trikcik i już będzie. Słuchajcie, widzowie, jakby coś, no to my już jesteśmy w tej kopalni właśnie. I jakby teraz będziemy musieli jakby to żelazo jakby wykopać i właśnie jakby, dobra, kopiemy tego golda, cyk, cyk. Nie golda, tylko żelazo.
Żelazo. I patrzcie, jakby tam będę musiał sobie taką drogę tutaj jakby zrobić. Patrzcie, tak, tak, tak. I o kurde. A. Przynajmniej tutaj już mam ułatwienie, no bo zapomniałem, nie muszę w ogóle dotykać koloru zielonego. To ja sobie normalnie mogę chodzić bez dywaników. A tam już musiałem mieć dywaniki. No bo to po prostu było oszustwo. I po prostu będę sobie tutaj jakby przepalał to żelazo i będę sobie robił z niego zbrojkę, a... Kurde no. Ja zamurowałem wszystkie przejścia. Z której dziurki on strzela? Z tej! Zapomniałem. Kurde, tego zamurować. Bo to jest przynajmniej łatwy challenge, no bo nie dotykaj dirtu, a na powierzchni nie jest aż taki łatwy. Po prostu jak uzbieram diamentowy set, no to to znaczy, że wygrałem challenge i musicie mi jakby dać suba. Dobra, no to żelazo mamy, gitarka, git jest ok, nice, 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 nice. No po prostu skorzystałem z dywaników, no bo nie ma żadnych. A dobra, mogę się i tak dirtem podbudować, no bo... O kurde, to jest ziemia! Zapomniałem. Będziemy musieli jakoś tą ziemię... Ona, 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 ona. Sorry, no bo to po prostu... Zielony kolor to nie jest, przecież to jest brązowy dirt. Dobra, no to ja tam się buduję znowu. Okej, czyli już jest tutaj jakby już O kurde, już mam prawie na cały secior. Ale kurde, nie ma chociaż... O, jest jeszcze troszkę, na zbrojkę będę miał. No i jak widzicie, survival to mamy w kieszeni. Elo, no właśnie, zrobię cięcie i to jak... Przepraszam was widzowie, no bo po prostu były takie czasem wpadki, że na przykład dotykałem tego dirta, bo po prostu nie zdążyłem stawić bloku i to jest bardzo, bardzo ciężkie i musicie mi niestety to wybaczyć, ale naprawdę za to bardzo, bardzo, bardzo przepraszam i szanuję. I oczywiście za każdy subik dziękuję i w ogóle nie mówcie, że moja twarz to żaba, no bo tak naprawdę to nie jest żaba, tylko Tak wiecie, że tutaj jakby dałem cztery klocki, tu są cztery klocki. Jak widzicie, to trzeba tak zrobić, że po prostu możecie sobie rozplanować twarz, jak chcecie. Ja sobie tak po prostu rozplanowałem i nie musicie jakby się irytować tym, że ja sobie tak rozplanowałem, a na przykład inna baba tak sobie rozplanowała, kurde. Na przykład to sobie inny tak, kurde, kurczę, rozplanował, że ja nawet nie będę miał chyba jedzonka. I jak będę miał te diamentowe itemki, no to jakby zrobimy tak, że będzie treści. Słuchajcie, patrzcie, już mam po prostu mieczyk. Po prostu żelazne reguły. Widzowie, już mamy po prostu całą żelazny set. Właśnie idę się jakby bić z mobami. Jakby coś, no to ja będę takie robił cięcia, żeby nie przedłużać filmów. Cześć. Słuchajcie. Serio, po prostu włączyła mi się taka operatorka, bo jakby mi jest łatwiej szukać na tej operator... Nie, nie szukałem na tej operatorce na pewno X-Ray Diaxa. Diaksów. No to nie bierzcie mnie za zabójcę, tylko po prostu je znalazłem. I po prostu patrzcie, mamy już diaksy i jakby ten challenge tam chyba się uda, bo w ogóle to my ile mamy tych diaksów, kurde, no 4, dobra. I słuchajcie, jakby coś, no to ja będę robił dalej cięcie. Widzowie, nie wiem, co ja kurczę mam robić, ja nie wiem, po prostu, ja nie wiem. Jezu, znowu są diaksy. No ale ja nie mam, kurde, pochodni, czekajcie. Zrobię szybkie. Słuchajcie, znalazłem jakąś skrzyneczkę. Fortunę? Nie wiem, co tutaj robi skrzynka i enchant Fortuna, no ale ja nie wiem, to jest po prostu niespotykane w Minecrafcie chyba. Kurde. Dobra, mam 5 diaksów i to... I to. Dobra, później się zastanowimy, skąd po prostu ktoś wziął prezencik z książką Fortuna. Pa. Słuchajcie, no mamy tą książkę, ale coś tutaj ukryłem, sorry. No.
Z kowadłem, sorry, sorry, po prostu było nagrywanie włączone. Ale po prostu chciałam takie drifciki robić, czyli po prostu tutaj ukryłem książkę z kowadłem, ale tam tym razem to ja nie byłem. Z fortuną to ja nie byłem ze szczęściem. Czyli ja jakby tego nie zrobiłem. Czyli ja jakby tego nie zrobiłem. Przynajmniej mamy kilo z szczęściem ileś. Na przykład. Dobra, no to lecimy szukać dalej. Cześć. Słuchajcie, w ogóle coś ja w ogóle tutaj odnalazłem. Nie wiem w ogóle, co to jest. To są w ogóle diaksy, które właśnie teraz jakby wykopię. Zobaczę, ile będę miał diaksy. Właśnie, bo jestem bardzo, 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 bardzo ciekawy. No i sporo mam w ogóle tych diaksów. Sporo i na jak najwięcej. Po prostu dobra. Słuchajcie, jakby coś, no to teraz. Cyk, cyk. Słuchajcie, znalazłem diaksy, kolejne diaksiory. Siema, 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 siema. I jeszcze mam tutaj diaksy, tylko ja jakby po nie pójdziemy. Aj, gdzie to? No ja muszę je w ogóle znaleźć. Ja się jeszcze kopałem się do kolejnych. Tutaj są nasze dzieci, czyli zguby. Mamy już tyle diaksów na zbrojkę. O kurczę, dobra, no to musimy tak jakby ten, tak. Słuchajcie, widzimy się na miejscu. Słuchajcie, widzowie, znaleźliśmy już jakby tutaj robimy tak, że bierzemy po prostu crafting. No i po prostu tutaj teraz dywanikami musimy po prostu dojść do tych i oficjalnie jak zrobię zbrojkę i mieczyk, no to wygraliśmy. Elo. Tak, biorę mieczyk. Biorę napierśnik. Biorę to. I biorę to. I biorę to. No i jeszcze mogę sobie wziąć kilof na przykład. Siekierkę. No i tyle. No i to na razie jest tyle, bo jakby no te itemki to sobie teraz będę tak, wiecie, bo jakby o to chodzi, że będę miał takie itemki, jak na przykład wygrałem, no to będę na przykład później po tym odcinku na przykład sprzątał po tych dywanikach, no bo na przykład nie mogę dotknąć dirta. No i w ogóle wygrałem ten challenge, oficjalnie wygrałem go. Zdobyłem wszystkie itemy, po prostu rozwinąłem się w trybamig i po prostu tutaj tak bym dywanikami po prostu to robił. Cyk, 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 cyk.
Po prostu dywanikami jest takimi pomarańczowymi łatwiej. Cyk. I tutaj widzicie, są jakby nasze pomarańczowe droga, nasza pomarańczowa dróżka, którą jakby musieliśmy przejść. O, tutaj jest przez plącza, tutaj ten parkour musiałam zrobić. Okej, tutaj są jakieś takie, wiecie, ścieżki po prostu. Tutaj są takie ścieżki. Tutaj trzeba ten cały czas tą drogą po prostu iść. Nawet dzisiaj nie dotknąłem, nie dotknąłem. No raz, tam dwa razy dotknąłem. Nie, no nie dotknąłem, ale to po prostu to tylko były rzeczy próbne i challenge próbne, w których po prostu ten, uznajcie to po prostu jakbyście wy to robili, ten challenge. Nie to się by na shifcie by nie liczyło. Dobra, i tutaj my będziemy mieli kolejną skrzyneczkę. Dobra, już wygraliśmy, no to nie musimy już chodzić po tym. To tutaj byśmy chcieli tą skrzyneczkę jakby zabrać. Cyk. I tutaj byśmy dali kolejną. Jakby te skrzyneczki po prostu były od siebie w odstępach i tutaj po prostu było napisane, jakie itemy zdobyłem w jakim challenge'u, drodzy widzowie. Jakby to, no to dzisiaj już było na tyle. Ja będę robił skrzynkę. Pa!